Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko. Dzisiaj sobie pogadamy troszkę o inwestycjach, troszkę o agentach, coś tam zerkniemy na kapsuły z Paryża, bo też widziałem, że są jakieś ruchy. E, No i agenci spadli z cen, nie aż tak bardzo, ale spadli, więc zaraz sobie o tym wszystkim pogadamy. Szybkim wstępem, SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie bierze cen naklejek, przez co weźmiecie dużo przepięknych craftów, tak jak już wam pokazywałem. No, da się naprawdę coś fajnego znaleźć i do pogrania, i do sprzedania drożej, więc serdecznie tutaj e, polecam sobie coś posnajpić. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Więc możemy przejść do filmu. W ogóle ostatnio mi się też skupiły, znaczy póki co pierwsza mi się skupiła, e, a tutaj Stefa się coś sprzedaje, to też się na tym zarabia troszkę. Ostatnio mi się właśnie skupiła ta e, naklejka złamany kieł za cztery pięćdziesiąt. A tu widzicie, na trzysta danym dostanę sześć trzydzieści, czyli prawie dwa złote zarobku na jednej naklejce, a po prostu się w tyle skupują, więc tak jak gadaliśmy o tych zamówieniach, to róbcie sobie zamówienia. Ja niedługo może, o, jak trochę budżet podreperuję, to może zrobimy taki film, w którym będę składać dużo zleceń, no dużo różnych naklejek poszukamy sobie i będę składać dużo na tych naklejek zleceń, no i potem jak będą nas się skupować, to będziemy je szybko sobie po prostu sprzedawać, tak jak na przykład te furie, czy tak jak te właśnie złamane kły, bo to w sumie spoko sposób na dorobienie sobie troszkę grosza, że tak powiem, jest. Dodatkowo agenci, agenci spadli. E, może nie aż tak bardzo, a, ale zobaczcie, mamy to e, zejście w dół po tym naszym piku wczorajszym. No naprawdę, w tym piku jakbyście teraz sprzedali, to teraz można nawet dokupować, więc naprawdę to jest e, spoko, spoko biznes, można tak powiedzieć, był e, na takim szybkim e, jakby to zakupie e, i sprzedaży. E, znaczy sprzedaży i zakupie. Można było fajnie na tym wyjść na plus, jak ktoś miał, no ale wiadomo, małe ryzyko z tym było, chociaż jak są te piki, to, to one zawsze przecież spadają, więc to też jednak nie jest tak źle. No, na co tu nie wejdziemy, to zobaczcie, to spadek jest. Dalej cena jest zajebista i nie ma co tutaj mówić, dalej ceny są fajne tych agentów, ale no nie jest to to samo, co wczoraj było na przykład, bo wczoraj to już w ogóle. O, chociaż tu agentka, no nie no, ona też sobie do stu czterech podskoczyła i spadła, ale wygląda, jakby jeszcze miała coś tam w górę się pijąć, więc no całkiem ciekawie, całkiem ciekawie. Czekajcie, jeszcze Feniksa sobie sprawdźmy. Też lekki spadek i utrzymanie w tej niższej cenie, ale nieduży, naprawdę nieduże są te spadki, więc i tak to wygląda, szczerze mówiąc, zajebiście, jak mam być szczery. Dobra, jeszcze przechodząc do kapsuł z Paryża, patrzcie to, patrzcie to, bo to jest też mocne, to jest też mocarne w ogóle, co tu się wydarzyło i warto to chyba wam pokazać. No, czterdzieści trzy grosze pretendenci, przecież kandydaci czterdzieści trzy grosze. Widzowie, to się kręciło na czterdzieści osiem, siedem, to już podchodzi pod czterdzieści groszaków, zobaczcie, czterdzieści trzy grosze. czterdzieści dwa zamówienia, na luzie kupicie, zobaczcie, dziewięćdziesiąt sześć zleceń jest, tysiąc sto na czterdzieści jeden, tak naprawdę to tu ta bariera praktycznie nie istnieje, to spada. No, czterdzieści groszy za kapsułę?
No, powiem tak, jeżeli Szanghaj zostanie dodany i Szanghaj będzie bez tła, czyli będzie tak samo podobny na przykład do Paryża czy coś, ten event nie istnieje. To, to nie wiem, to spada do dwudziestu groszy? Nie wiem, ile to będzie kosztować w takim, w takim wypadku, ale naprawdę to będzie mało kosztować. Ten event będzie naprawdę mało kosztować, a patrzcie, co się teraz dzieje. No dosyć ciekawie to wygląda. Co widzowie, życzę miłego dzionka również. Jutro powrót do szkółki macie pewnie poniedziałek, przejebane. Więc to tam miłego dnia, trzymajcie się. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu z inwestycji. Jak macie jakieś ciekawe pomysły, to zapraszam też do komentarzy. Trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.